Tutaj na boisku Skry Wojnowice dzięki pomocy kolegi prezesa odbywa się turniej zorganizowany przez UKS Akademii Kiełczów między dwoma gminami, gminą Czernica i gminą Długołęka. Ten turniej ten jest sponsorowany przez Starostwo Powiatowe, które zasponsorowało cykl trzech turniejów. Pierwszy, który odbywa się akurat w dniu dzisiejszym na boisku Skry Wojnowice. Następny, który 10 maja będzie się odbywał na terenie boiska i miejscowości Wilczyce w gminie Długołęka, i ostatni turniej będzie się odbywał w Kiełczowie z okazji Dnia Dziecka 31 maja na boisku przy szkole podstawowej, na boisku Orlik w Kiełczowie. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym uczestniczy 8 zespołów. Tutaj to jest Ślęża, dwa zespoły, Nadolice dwa zespoły, Kiełczów dwa zespoły i Polar Wrocław. Tak jak tutaj widać, turniej rozgrywa się w miłej atmosferze, w sympatycznej dzięki pogodzie. Tutaj gospodarzom, którzy przygotowali boiska, użyczyli nam boiska. No i co sobie możemy dalej życzyć? Oby się tak skończyło to do końca, żeby w miłej atmosferze te dzieci, które tutaj biorą udział, kiedyś mogły, jak to się nazywa, rywalizować na wyższym poziomie.
No, też chciałbym to podkreślić, że cieszę się ze współpracy, którą nawiązaliśmy wspólnie tutaj z kolegami z sąsiedniej gminy, że możemy z najmłodszymi dzieciakami jakąś współpracę podjąć, bo to przede wszystkim jest dla nich, żeby się rozwijały, żeby się cieszyły, bawiły tą piłką nożną, sportem. Tym bardziej się cieszymy, że ten turniej mógł się dzisiaj odbyć. Chciałbym podkreślić, że klub piłkarski Skra Wojnowice jest finansowany w głównej mierze z budżetu gminy Czernica. Działamy wraz z Gminnym Zrzeszeniem Ludowe Zespoły Sportowe w Czernicy. No i też na tej podstawie utrzymujemy klub. Finansujemy się dzięki tym środkom.
Stoicie. Dawid, bro!